Dzień dobry, ja jestem Reweścik, a to jest Risen. No i oczywiście mam za blisko. Dzień dobry, kolejny odcinek, kolejne przygody, kolejna rzecz do odkrycia. Czyli tu jest jakiś sarkofag. Okej, kolejne rzeczy, jakieś tam pierdoły bardziej niż rzeczy. Eee... Chycaj. Okej, tu są dalsze korytarze tego. Mam nadzieję, że znajdę tutaj coś ciekawego. E, siódemka. Aha, czyli jak w ogóle użyję tych przy przypadek, to jest już tam. Eee, światło, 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 światło. Mm, pole, silne leczenie magiczne, telekineza, lewitacja. Magiczne światło. Dobra. Mamy coś, żeby nas, nam świeciło w mordkę. Okej, co tu mamy? Ziele lecznicze. Okej, tu są jeszcze jakieś rzeczy. Okej, kamienna płyta, z której mogę się nauczyć mądrości. Mm, dopiero przyszłem z dworu. Ja jeszcze gram w Pokémon Go, więc przy okazji sobie tam, wiecie, pogarniałem. I jak gracie w Pokémon Go, to możecie powiedzieć. Też wam tro- was trochę dodam. Okej, to jest jakiś dom. Coś mnie atakuje. Cześć. Cześć. Wow, ale poleciałem. Tu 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 tu. Dobra. Siemaneczko. Dobra, ko- koniec po szkieletorku. Wow. Wypierdzielaj ode mnie. Okej. Mocne ciosy. Dobra. Sru. Okej, podnieśmy sobie co, co się z nich da. Kuź, Bela, kolejny odcinek z Risenka i kolejne wrażenia. Kolejne emocje, kolejne przygody. Kolejne sarkofagi do otwarcia, w których będą wojownicy, którzy będą chcieli mnie zabić. O ty luju.
No dobra. Dzięki Frecie za herbatkę. Yy... Aha, czyli przedostaliśmy się stąd tutaj. Okej. W sumie mogliśmy użyć zaklęcia lewitacji. No ale dobra. Cześć! Wow, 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 czekaj, czekaj. Cwaniaczku. Co? Co? Dlaczego ty mnie tak zabiłeś? What the fuck? Jaki damage zadał mi, nie? Co za gościu? Co za pajac? Jak on mógł mnie to zrobić? Poczekajcie, może mam... Le... Co? Nie, dobrze, dobrze, zapisane mam. Tu jest ten kapłan cały. Muszę sobie nieźle tutaj poradzić. Uszczelę gnoja. Pist. A, w karczycho dostał. Okej, to jest jakiś magic. It's kind of magic, magic, magic. Pyk. Pyk. No ej, bawiliśmy się fajnie. Łe, gościu. Wow. Halo, ale bez kulki ognia. Au. Ej, ale bez takich, no. No, dziodu. Ale dziod z niego, powiem wam. Wow, what, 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 konia i od krowy.
No trafiłem gnoja. No. Jest złoty kryształowy dysk. Kamiennie teleportacyjny nawet są. Zajebioza. Znalazłem wszystkie. Tutaj. Sarkofag jakiś. Coś odkrył. Zobaczmy. Świetnie. Okej, kilka fajnych rzeczy, więc zajebista sprawa. Eee, czy tutaj będę mógł im jakoś oddać to? Mamy te, te lewitację czy coś? Lewitacja mamy aż sześć, więc całkiem spoko. Zaraz to sobie użyjemy i tam sobie depniemy. Mm. Bo to tutaj, nie? Więc sobie zapiszę. To go lewitacja. Lewitacja, lewitacja, lewitacja. Lewitacja, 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 hej. Lewitacja, lewitacja, lewi. Lewitacja, lewitacja. Spoko. A nie, tu, to były jakieś skarby. Co tu jest? Lewitacja jeszcze. Więc tam się zwróciła lewitacja tylko. Ehm, coś tu ciekawego? Oprócz szaleju druida? Berserk jakiś. Aha, to jest zaklęcie. Runa. No dobra, coś tu jeszcze jest? Może po drugiej stronie? Kurde. Nic tu ciekawego nie ma. No dobra. On miał jakąś, teleport- jakąś teleportację. Mm. No więc go. Czy to nas teleportowało na początek tej jaskini? Tak, na początek. Siema.
Danilo is...
Oh no. Let's gather up everything we found.
You can pack your stuff. I have what I came for.
That's the first good news I've heard since we got here. I'll get right to work. Someone should report the trouble here to Fincher.
That's your job.
No way. It'd be like sign. He'll send me right back to breaking rocks in...
So I get the task.
Aha, fajnie.
There are...
Widziałeś jakieś jeszcze ludzi?
And
Dobra. Czyli do Flinchera musimy jeszcze iść. Miecze jaszczuro ludzi.
Eee... Powiedz Flincherowi. Flincher, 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 Flincher. Oh my fucking god. A Flincher to nie był ten z obozu bandytów? Zaraz zobaczymy. Tak, to jest ten z obozu bandytów. Więc spoko, fajnie, że mamy tutaj teleportino, magiczne tamburyno.
<clears throat> No nic, sobie patrzę.
Co tam, Fredka? Udało mi się zdobyć kolejny ten, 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 ten artefakt potrzebny do, do fabuły.
No to fajnie.
Mm, Fincher?
The Eastern Temple has been opened.
Excellent. And what have you found there?
Not much. I think you were expecting more.
Ah, seems the wind never blows in our favor. What about my men? Where is Danilo?
Some of them got caught in trouble down there. Danilo didn't make it. He was killed in the Eastern Temple.
Damn, he was a good man.
Okej. Okay. Yy, mamy jakieś punkty nauki. Zaraz sobie zobaczę. Mamy dziesięć, to może nas podszkolić jeszcze we władaniu bronią. Mm, mieczyk.
Teach me sword.
Most of you, you need to, it's a, you have to, well.
Możesz używać dłoni dwuręcznej, dzierżąc ją w jednej dłoni. Tak, o to mi chodzi, o to chodzi. Czyli jeszcze jedna ten i będzie zajebioza, yeah. Czyli będę mógł demoniczne ostrze trzymać i tą tarczę. Uo, ale będę ko kozak.
Be on your way.
Będę największym kozakiem, jaki widział świat.
Go about your business.
Yy.
We will talk another time.
No, zamknij jej. Yy, to jest Patty. Czyli muszę w stronę do Patty iść, to zrobimy sobie krótkie cięcie.
No.
Halu, halu, jestem już koło Patty, koło Patrycji, naszej kochanej, pięknej, cudownej Patuśce. Yy, dzień dobry, Patty. A, ona może mnie tylko nauczyć, dobra, spoko. To nie, nie chcę. Nie chcę. Eee, dobra, mm, tu będzie kolejna świątynia bodajże, mm, do której musimy się udać. To jest niedaleko, więc już tutaj przy Patty zrobiłem wam tego, ze względu na to, że tu już jest to na dole, czyli kolejna świątynia. E, powiedzieliście mi, że mogę u Finchera czy tam kogoś kupić hełmik. Nie, przepraszam, że w mieście mogę teraz się cofnąć i kupić hełm. Ale póki co nie widzę największego sensu, żeby to robić. E, póki co mi nie po drodze, że tak ujmę. E, ale na dół bym sobie teraz tam poszedł, żeby sobie zobaczyć, co tutaj nie zostało zeksplorowane. Tutaj jakieś ukryte miejsce, może?
E, szkoda, niewykorzystane miejsce. A kto wie, może jakaś fretka czy coś zrobi moda do takiego Risena.
Skrypty mi nie są mi obce, od tego zacznijmy.
Co?
Skrypty nie są mi obce.
No. Czy to tutaj jest jakaś dziupla z robakami? Zobaczmy. Cześć! Świerszczyku bojowy.
Są świerszcze bojowe?
No, świerszcz bojowy.
Lol.
Okej, już lepiej bijemy, szybciej. Nie denerwuj mnie! Bo mnie bić to chce. Ty dziodu, jak mogłeś naładowany atak mi zrobić? No. Okej. Okay. Korzystaj z uników, ty durniu. Jakbyś jeszcze mnie się postać słuchała. No, korzystaj z uników, sam bym zginął. Ale wypijemy sobie tą większą butelkę może. No i elegancko, wymierzone, calculated. Prosty kufer, zobaczmy, co w nim jest. E, miksturka, pierścień umiejętności, zręczności i tego. E, w ogóle napiłbym się eliksiru na manę. Spoko, żebyśmy się mogli teleportować. Co tu mamy? Co tu mamy? Szalej druida, to tak nie szalej. Ziele. Ziele, ziele, le, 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 le. O, dobrze poszedłem, czyli musiałem je zabić. Mm. Tu schodzimy na dół, już widać jakieś szczątki, powiedzmy, tej świątyni. Grób. Czyli w który, którymś z tych grob, z grobów powinno być kolejna. Cyku, pyku, pyku. Cyku, pyku, fyku. Cyku, cyku, cyku. O! O ty luju, nie ten przycisk kliknąłem. Kurde, czemu go to nie uderzyło?
Dobra, zginął se. Hyc. Myk. Na drugą nóżkę. A nie ten przycisk, kuźwa, ciągle mi się mylą przyciski, nie? Aj, nie, nie wymierzyłem czasowo. Dobra, gotowe. Tu jakieś włócznia. No dobra, zobaczmy, co tu jest. Tu jest wielkie nic. Ale zobaczmy sobie tutaj. Tu jest wielkie... Wielkie, co jest wielkie? To jest. Ziomeczki. Au, au, au. Nie lubię tych kostków, serio. <laughs> Kostki najgorsze, wesołe kostki, można? Ajajaj, znowu. No musiał mnie drasnąć silnym, nie? Musiał. Po prostu musiał. Maciej musiał. I co zrobiłeś, Maciek? Maciej, kurwa, co zrobiłeś? No dobra, bierzemy sobie do sprzedania, do sprzedania, do swidania. Okej, co tu mamy? Czy było jakieś wejście drugie? Czy jest jakaś jaskinia, czy co? No, zobaczmy. What is this a wejście? A nie, to tędy przyszedłem. No <laughs> dobra, debil jestem. Nie, Fredka? Fredka?
Hmm.
Debil jestem, nie?
Nie.
<laughs> A ta Fredka i nie pozwalająca mi się obrażać. Gryryryry.
Też kocham i co, i co teraz zrobisz?
Nie wiem.
Czekaj, bo mnie dzik bije.
Na co mam czekać?
Dzik mnie bije.
Ło, ło, halo! Przepraszam, nie wiedziałem, że tu śpisz. Po chuj się najebany kładłeś i umarłeś. Dobra. Okej, zobaczmy. To jest podobna grota do tego, co, gdzie był ten cały stworek, potworek. Zapomniałem, jak mu już było.
Dobra. Okej, nieumarły władca poszedł już spać. Pierścień wasalny. Kolejny. Nie wiem po co mi te pierścienie, ale może warto je zebrać. Może będą potrzebne. Okej, kolejny kufer ze skarbem.
Better start again.
Prawo, lewo, prawo, lewo. Nie.
That wasn't it.
Prawo, lewo, prawo, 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 lewo?
That...
Nie. Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo.
That wasn't it.
Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo. Okej. Przywołanie szkieletu, bardzo mnóstwo golda. Co mnie bardzo, bardzo cieszy. Gule widzę. No jako cmentarz, cmentarz to muszą być i gule, nie? No ej! Daj się chłopie wyleczyć. Dobra, tego kostka to my sobie położymy łatwo. Kurde bela, jak atakują już. Gnoje. Już coraz zawzięcie. Bardziej zawzię- zawięźlej. O, tak się powinno wymawiać. Nie zawzięcie. <laughs> Gościu! To jest jakaś kartka, przepis. Dobra, tutaj jakieś fanty. Kufer, pewnie zamknięty. Lewo, prawo? Nie. Będzie prawo, lewo?
Better start again.
Nie. Prawo, prawo, lewo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo. No. Zazwyczaj mają jeden szyfr. Więc jeżeli nie jest prawo, lewo, to będzie prawo, prawo, lewo, lewo.
Hmm. Albo lewo, lewo, prawo, prawo.
Dokładnie. Okej, nie wiem gdzie ja poszedłem. Tędy powinienem iść, bo nie za bardzo czaję. Niby katakumby, ale... Ja mam znaleźć grób, a nie wyjścia z katakumb. Oświecę tu światło, może faktycznie tu jest za ciemno. Może... Nie, nie skrzynia. Może coś tu pominąłem. To jest wejście na górę katakumb.
Am. You spot.
Dobra. Jesteśmy, znalazłem y, Wasyliego jeszcze.
You're Vasily, one of Romanov's men.
Yeah, damn. You didn't see me, right?
I did see you.
Romanov will keelhaul me if he finds out you saw me. Do us both a favor and keep quiet.
What are you doing out here?
Watching you. You get in the way of things.
What is that supposed to mean?
He wants you to handle Patty's business without getting killed.
And you're following me because...
You're searching for the big treasure.
What makes you think that?
Everyone who's heard of Steelbeard's treasure knows Patty is searching for it. And you've been seen together with Patty often enough. I've seen that tart hanging around in the old cemetery on the west slope. And you're tramping across the island with a shovel. Well, any idiot can see what you two are planning.
I could use your help.
Me? What can I do for you?
I have to get to the west coast. You're gonna help me get there.
If I have to, but when you finish your search, I'm gone.
Okej.
Right.
Czyli co, w tę stronę, ta? No to chodź, mordo. Chodź, mordo. Chodź, mordo, idziemy. Dobra, pójdzie niech z nami. Ten Wasyl. Wasyl Wasili. Chodź tu ze mną. Wziąłem go, bo co się będzie szwendał. A wiedziałem, że tutaj jeszcze jest. Musimy znaleźć to miejsce wykopane. Mm. Miejsce wykopane z nagrobkiem. Ale on sobie tutaj poradzi, więc... Korzeń leczniczy. O, tu nie mam nic. Tam była ten. Zobaczmy. Wow, wow, wow. Pozbierajmy. Jest kufer jakiś. Dobra, zbierzmy to. Roślinki. Halo, skarbuś. Gdzie jesteś? Jest i grób.
Another grave. We all got a little more for me.
Jej, znalazłem. Może będzie tam kluczyk. Okej, list od kapitana Stalowo Brodu.
I see you found what you were looking for. We're a giant step closer to our treasure now, aren't we?
Our treasure.
I'm sure you'll make the right decision. I'll be going, but remember who helped you.
Ty mi pomogłeś, gościu. Ty mi pomogłeś, ta? Mhm. Dupie twojej. Obsranej. Dobra, tutaj są jeszcze inne bezimienne groby. Jest jeszcze tutaj jakiś grób. To pójdziemy sobie do niego. Wiem, że trzydziesta pierwsza minuta i będę musiał kończyć zaraz odcinek. Ale no, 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 tak, tak bywa. To dojdziemy sobie do tego. Szybciutko, idziemy. Kurde, skoro większość szuka tego, tego grobu jej ojca, mam nadzieję, że jej nic nie zrobią, w sensie, że ją nie zabiją po drodze czy coś. No zobaczymy, no. W szczególności, że tamten mnie śledzi. Ten pieprzony Romanow. Okej, kolejne też się pojawiły, nie? Gnoje. Na tej mapie. Co tu robicie, jaszczuro gówno? Co tam, Kla- Fredka! Ja pierdzielę. Dobła. No to co? Kończymy na dzisiaj ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się. No i widzimy się przy następnym grobie, no bo trochę mi to zajmie te, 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 te groby. A wy będziecie za to mieć więcej odcinków, więc dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i bajo.